W dzisiejszym odcinku razem z Natalią sprawdzimy, kto z nas da radę szybciej zjeść ogromnego burgera X X L.
Hej!
Wszystko dlatego, że jakiś czas temu randomowo przeglądając Facebooka natknąłem się na zdjęcie Michała Karmowskiego, który tak jak my mieszka w Trójmieście i no, który jak widzicie ma przed sobą tego bydlaka. Tego burgera podobno da się dostać w jednej z trójmiejskich restauracji, tylko problem jest taki, że no nie ma go normalnie w karcie, więc musimy zadzwonić, dowiedzieć się, czy jeszcze go mają, no i jeśli tak, to ile kosztuje. Dzień dobry, wie pani co, ja mam takie pytanko, czy macie w ofercie jeszcze tego ogromnego burgera?
Majka? Tak, jak najbardziej.
Tak? Macie, dobra, a czy byłaby możliwość zamówienia go z odbiorem osobistym, tak żeby nie jeść go w restauracji, tylko żeby mógł go wziąć do domu?
Ojej.
Ja sobie wezmę, wie pani co, blaszki z piekarnika, na, na takiej blaszce chyba by się zmieścił, nie? Czy nie?
A, pan to chwileczkę, dobra?
Dobra, okej.
Dobra, to dogadałam tutaj z kuchnią, że jak weźmie pan faktycznie jakąś tam blaszkę czy coś, to, to będziemy mogli spakować.
Dobra, to jeszcze jedno pytanko, czy dacie radę zrobić dwa takie burgery, bo potrzebuję dwóch.
Damy radę. <laughs> Jasne, okej, w porządku.
Super. Fajnie, to dzięki wielkie, pozdrawiam, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Widzowie, są te burgery, udało się je zamówić, za chwilę musimy po nie jechać, yy, musimy wziąć na te dwie blaszki z piekarnika.
To będzie całkiem zabawne, jak będziemy tak szli przez całą galerię.
<laughs> No bez kitu. I na miejscu zobaczymy, ile ostatecznie zapłacimy. Ale zanim po te burgery ruszymy i zobaczymy, jak wyglądają na żywo, to strzelcie pod tym filmem łapkę w górę i spróbujcie dobić tutaj dwadzieścia pięć tysięcy lajków, bo wtedy nagramy kolejny tego typu odcinek z jakąś ogromną rzeczą. Zasubskrybujcie więc koniecznie mój kanał, jeżeli jesteście nowi, robiąc to samo, co w tej chwili widzicie na palcu, tyle tylko, że tam na dole pod ekranem obok mojego awatara, a my póki co ruszamy po burgera.
Okej, burgery odebrane są <laughs> olbrzymie.
Widzowie, znaczy nie wiem jeszcze dokładnie, jak wyglądają, bo są na blaszkach pod y, pazłotkiem.
Ja widziałam kawałek, jest olbrzymi.
Serio?
No.
Dobra, ale co, jedziemy chyba do domu i w domu pokażemy, jak wygląda.
Tak, no nie będziemy tutaj odwijali, nie?
Tylko Natalia, przewieź to w samochodzie, tak żeby nic się nie wylało i wysypało, to będzie niezły challenge. No dobra, dojechaliśmy z burgerami do domu, są całe i zdrowe, jeden tutaj, drugi tutaj i Natalia... Ja się boję tego otwierać, nie?
<laughs> Ja też.
Ale dobra widzowie, nie ma co, uwaga, otwieramy i sprawdźmy, jak wygląda
Jaki on jest olbrzymi, Karol.
nasz burger. No powiem tak, jest wysoko, jest wysoko. I to dosłownie, bo mamy tutaj kilka ładnych pięter. I teraz tak, jest na pewno bułka na dole. Zacznijmy sobie od dołu. Jest sałata, jest pomidor, jest czerwona cebula, jest mięso i to jak widzicie bardzo dużo tego mięsa. Są nachosy, są guacamole, jest druga bułka i tyle? Chyba tyle, nie? W sumie nie brzmi to aż tak strasznie. Problem tylko jest taki, że ten burger jako całość waży ładnych parę kilogramów i właśnie Natalia, sprawdźmy ile. No słuchajcie, mamy wagę, uwaga, Natalia kładzie i... Ty, równe dwa i pół kilo, idealnie.
Czyli dokładnie tyle, ile oni podawali.
No właśnie, myślałem, że wiesz, będzie tam jakieś dwa czterysta, dwa trzysta albo dwa sześćset.
Ja też miło, a tutaj perfekcyjny.
Idealnie. Drugi identyczny burgerek prezentuje się tak, jak widzicie, no jest tego tutaj mega dużo wszystkiego. I Natalia, z racji tego, że jesteś dziewczyną, możesz sobie wybrać, którego burgera chcesz jeść.
To ja muszę obczaić, chociaż one tyle samo ważą.
No właśnie, są takie same raczej, nie? Więc wybierz tego, który tak lepiej na ciebie patrzy, nie?
Okej. To ja wybieram tego po lewej.
Tego, tak? Po, po mojej prawej, dobra, niech będzie. W takim razie, widzowie, ten jest mój, ale standardowo w dzisiejszym odcinku pomagać lub przeszkadzać nam będzie koło fortuny, ale tym razem, żeby no było sprawiedliwiej, żeby Natalia miała trochę większe szanse, zrobiliśmy dwa koła fortuny. Po lewej jest moje, po prawej jest Natalii i teoretycznie one wyglądają bardzo podobnie, mają te same opcje, ale różnica jest taka, że u mnie na przykład, jak widzicie, mam odkrój sto gramów burgera, a Natalia w tym samym miejscu ma odkrój dwieście gramów burgera. Tam, gdzie ja mam ułatwienie, że mogę odłożyć dwieście gramów mięsa, to Natalia ma, że może odłożyć czterysta gramów mięsa, czyli w każdym ułatwieniu Natalia ma po prostu, wiecie, dwa razy większą wagę, czyli teoretycznie jak się to wylosuje, to ma dwa razy łatwiej. Dzięki temu szanse w dzisiejszym odcinku będą wyrównane. No i co, Natalia, chyba zaczynamy, co?
Zaczynamy.
W takim razie uwaga, czas start. Za dwadzieścia minut będzie pierwsze zakręcenie kołem fortuny.
I Karol, masz jakieś pomysły, jak go jeść?
No właśnie, tak się zastanawiam, widzowie, jak się za niego zabrać, a spróbuję, Natalia, nagrać, jak ty to robisz, czekaj.
On jest taki wysoki.
No jest potężny i właśnie ciekawe, czy będzie dobry, ale powinien być spoko, dlatego że restauracja, z której go zamawialiśmy, ma na tysiąc sto opinii ocenę cztery i siedem na pięć gwiazdek na Google, więc no jest okej. No i uwaga, widzowie, zaraz się okaże, Natalia, jak smaku.
Mmm, spoko, ale już zimny.
No właśnie, to jest ten problem, że niestety no już jest chłodny. Dobra, ja sobie zacznę po kolei składniki testować. Najpierw bułka. E...
Ja nie wiem, jaką taktykę przyjąć na dzisiejszy odcinek. Jak to jest w ogóle?
No, ja też nie wiem. Tutaj mam bułkę z sałatą i pomidorem. E... Warzywa dobre.
I jeszcze majonezem, zapomniałeś dodać. Na dole jest jeszcze majonez.
No. Dalej mięso, uwaga.
Nie no, generalnie cały jest dobry w smaku.
Mmm, jakie mięsko dobre.
No.
Nie no, ogólnie, widzowie, jest mega dobry, ale szkoda, że jest aż tyle.
Mega dobry i mega duży. <laughs> Tak bym to podsumowała.
No. W ogóle nie powiedzieliśmy chyba też, że w środku jest boczek, tam jest też bekon. Ej, szczerze? To będzie łatwe chyba. Tak mi się wydaje, póki co jest lightowo, zobaczymy, widzowie, jak długo, bo...
Póki co jest lajtowo, Karol, bo nie zjedliśmy jeszcze obiadu. I to jest nasz obiad po prostu.
No... No to prawda.
W ogóle widzowie możecie obstawić w komentarzu, w jakim czasie go zjemy.
O, no właśnie.
Ile byś obstawiał?
Dwie godziny.
Dwie godziny? To ja jakieś...
Dwie godziny, ja go w dwie godziny kończę, widzowie.
Jakieś pięć godzin bym obstawiała raczej.
Minęło pierwsze dziesięć minut i powiem wam, że jest w sumie nieźle, Natalia. Tak wygląda mój burgerek, tak wygląda twój burgerek i twój jest trochę bardziej rozwalony, ale wydaje mi się, że zjedliśmy podobnie. Ale pojawił się pewien mały problem, całe szczęście jeszcze na początku filmu, dopóki wiecie, mamy podobną ilość tego burgera. A chodzi o to, że jak widzicie, mięso w moim burgerze jest mega wysmażone, a mięso w Natalii burgerze jest takie bardziej medium i ja w sumie wolę medium, Natalia woli wysmażone, więc...
Więc poprosiłam Karola, żebyśmy się zamienili i Karol, ja mogę do losowania nie jeść, bo wydaje mi się, że ty zjadłeś troszeczkę więcej.
Nie, no mamy podobnie, Natalia. Zamieńmy się i jedzmy normalnie, bo to i tak, nawet jak jest jakaś różnica, to minimalna, nie?
Raczej tak, no.
W takim razie żegnamy się z tym burgerkiem, a witamy się z tym. Dobra, słuchajcie, zostało dziesięć sekund do pierwszego losowania. Powiem wam, że idzie lepiej niż się spodziewałem. Tak patrząc, Natalia, od góry, to...
To już prawie pół
Nie no, pół to bez przesady, ale jedna trzecia jakby już poszła, nie? Chociaż, nie, to chyba tylko bułka, bo tam, no właśnie. Czas minął, ale chciałem powiedzieć, że tam w środku składniki nie wypełniały, wiesz, całego, nie? Całej bułki, więc najwięcej jest ich na środku, ale i tak, nie jest źle. U Natalii wygląda to tak. Natalia, no, wydaje mi się, że chyba póki co to ja wygrywam, ale czas teraz na pierwsze zakręcenie kołem fortuny, a o tym, kto będzie kręcił, zadecyduje ten oto krokodyl, w którym, o, trzeba wciskać zęby i osoba, którą ten krokodyl zje, kręci jako pierwsza, dobra? Okej. No to, no to Natalia kręcisz. W takim razie uwaga, zobaczmy, co Natalia będzie miała na sam początek, a masz, że do następnego losowania możesz jeść tylko naczosy. W takim razie odpalamy kolejne dwadzieścia minut, bo wtedy ja będę kręcił kołem.
Ja sobie przyniosłam miseczkę i po prostu wyjmę wszystkie naczosy i przełożę sobie tutaj. Będę jadła z miseczki.
Jestem w ogóle ciekawy, ile tych naczosów tam jest. Uwaga. No jest ich trochę, nie? Nie, nie, nie jest pożałowane. Teraz też mamy okazję zobaczyć, jak ten burger wygląda w środku, ale dobra, w sumie nie widzowie, nie ma co patrzeć, ja muszę iść jeść swojego.
Powiem wam, że te naczosy są naprawdę mega spoko, chociaż niektóre już są takie rozmoczone, takie mokre. I co ciekawe, te z samego środka są jeszcze ciepłe, wiesz?
Serio?
No!
Dobra, słuchajcie, muszę zrobić sobie małą przerwę. Do losowania zostało jeszcze niecałe pięć minut. Natalii burger w sumie bez zmian, bo Natalia je tylko naczosy, ale za to w moim burgerze, jak widzicie, zmiany pewne są. <laughs> Chociaż powiem wam, że no jestem już najedzony. Od góry wygląda to tak, wydaje mi się, że tak jedna czwarta...
Ile ty tego zjadłeś? Porównaj to do mojego.
No Natalia, czekaj, tak wygląda mój, tak wygląda twój. Nie no, no mam trochę mniej, a właściwie zdecydowanie mniej, ale to i tak jeszcze uff, sporo przede mną.
Ja już też kończę naczosy i jak zjem te okruszki, to też sobie robię chwilę przerwy, no bo w sumie nic innego nie mogę jeść do losowania, nie?
No właśnie, ty, bo to, bo to już wszystkie zjadłaś?
Wiesz co, tam jeszcze jakieś powlepiane zostały w guacamole, ale to nie będę ich wyczepiała, nie?
Okej, no jak tam chcesz, ale powiem wam, że tak patrzę na to koło fortuny, którym zaraz zakręcę i chyba najlepsze, co mogłoby mi się trafić, to odłóż jeden wybrany składnik, bo no wtedy mógłbym, wiecie, odłożyć cały składnik. Nie to, że jednego nachosa, tylko jakbym wybrał nachosy, to wtedy wszystkich nachosów się pozbywam i raczej nie byłyby to nachosy, tylko coś innego, ale no znając życie, nie dam rady tego trafić. No słuchajcie, uwaga! W tym momencie czas minął, więc czas na moje zakręcenie kołem. Więc uwaga, kręcę i sprawdźmy, jakie będę miał teraz zadanie, a mam do następnego losowania odkroić dwieście gramów burgera.
Serio?
Nie jest to co prawda do końca to, co chciałem, ale i tak to jest spore ułatwienie, bo no dwieście gramów z tego, co zostało, to no właśnie, ciekawe ile to będzie. Dobra, mamy tutaj wagę, na którą kładziemy pojemnik, tak żeby wiecie, do niego odłożyć tego burgera, żeby potem móc go normalnie jeść. Teraz musimy tylko starować. Okej, jest zero gramów, no i teraz widzowie trzeba ukroić tego burgera tak, żeby przerzucić tam dwieście. Muszę to zrobić taktycznie i ukroić tak, żeby, wiecie, jak najwięcej składników tam było. O, wydaje mi się, że tutaj będzie git, uwaga.
Tak równo, żeby było, nie?
Nie mam pojęcia, ile to będzie dwieście gramów, ale mam nadzieję, że to nie będzie nawet połowa. Czekajcie. Cyk, wrzucamy do środka i uwaga!
Uuu!
Szczerze myślałem, że będzie takie pięćdziesiąt sześćdziesiąt, jest osiemdziesiąt sześć.
Serio? Ja myślałam, że będzie jakieś ze sto dwadzieścia.
To w sumie może spoko. W takim razie przełożę teraz flagę i odkroję stąd, bo tutaj, jak widzicie, jest chyba najgrubsze mięso w całym burgerze, więc czekajcie, spróbuję to jakoś tak zrobić. O, właśnie z naczosem.
A jak chrupią te naczosy.
Kurde, nie wiem, czy teraz nie przesadzę.
Chyba za dużo, no. Oj, na pewno, Karol, przesadziłeś. dwieście dwadzieścia jeden, wracaj!
Aj. Dobra, czekaj, biorę. Ty, równiutko.
Perfekcyjnie, co jest?
Idealnie. W takim razie cyk, zamykamy to.
Ale Karol, że taka waga wokół?
No a jak? Dobra, zamknięte, to do lodówki Natalia, czy gdzie najlepiej? Do lodówki chyba.
Do lodówki, no.
No dobra, pojemniczek schowany, kurde, powiem wam, że wygląda to już coraz lepiej. Tutaj, o, jeszcze kawałek bułki, zaraz to wszystko oczywiście dokończę, ale flaga jest też przesunięta, to jest do, wa ważne, bo ona wcześniej była, nie wiem, gdzieś jakoś mniej więcej tutaj, nie? Więc to wiecie, może wizualnie trochę mylić. Teraz jest tutaj, ale połowa burgera, myślę, o, jest jakoś w tym miejscu.
Ja już też wracam do jedzenia, bo muszę gonić Karola, bo on trochę mi uciekł przez te ostatnie dwadzieścia minut.
Natalia, powiem tak, yy, na twoim miejscu modliłbym się, żeby koło fortuny ci <laughs> mocno pomogło, bo jak nie, to będziesz miała ciężko.
Ja przez te dwadzieścia minut mocno się nie najadłam, a ty się najadłeś, więc ja teraz mam więcej miejsca.
No ja... Yy, Ja nie ukrywam, widzę, że jestem najedzony, ale idę sobie coś tam chociaż, wiecie, delikatnie pogrzebać. No dobra, jak widzicie, do losowania zostało siedem minut i powiem wam, że no, robi się naprawdę ciężko. Ja sobie zacząłem kroić tego burgera od drugiej strony, tak żeby, wiecie, wizualnie zmniejszał się z dwóch stron, ale no nie wiem, no zjadłem tutaj, słuchajcie, nie wiem, chyba z dwa pomidory, trochę bułki, trochę sałaty i w sumie tyle.
U mnie zeszło tego nawet całkiem sporo, ale ja jakoś brudzę. Ty masz tak czysto, a ja mam taki syf tutaj.
Bo ja sprzątam, ja co chwilę sprzątam to, co rozwalę, czy zjadam to wszystko, a nie.
Zresztą moją bułkę ja tutaj sobie wyżeram palcami jeszcze w międzyczasie.
Co tu się dzieje w ogóle, Natalia? No u mnie jest zdecydowanie większy porządek, ale powiem wam, że muszę zrobić chyba kolejną przerwę do losowania, bo jestem już najedzony, no tak na full.
Serio?
Fajnie byłoby pójść też do łazienki w międzyczasie, ale no póki co jeszcze się na to nie zanosi, więc odpocznę i no zobaczymy, co tam losowanie tym razem dla Natalii zakręci. Dobra, słuchajcie, do losowania została minuta i dwie sekundy i powiem wam, że jestem w szoku, bo Natalia w czasie, jak ja sobie odpoczywałem, yy, posprzątała tutaj trochę.
No już mi się, Karol, głupio zrobiło, że miałam taki bałagan, a ty taki porządek, więc musiałam tutaj troszeczkę ogarnąć.
No już trochę lepiej to wygląda, faktycznie. No ale nic, uwaga, w tym momencie mija czas, więc uwaga, Natalia kręci kołem fortuny i zobaczmy, co tym razem będziesz miała.
Nie no, to jest chyba jakiś żart. Mamy tyle rzeczy na kole i ja znowu losuję to samo?
Ty no. To przecież to jest niemożliwe prawie, widzowie, Natalia ma to samo, co wcześniej.
Nie no, Karol, ja nie wierzę. Chyba pierwszy raz w historii mamy te same rzeczy pod rząd.
Chyba tak, w żadnym słoiku chyba tak nie było.
Losowaliśmy to samo, ale nigdy pod rząd. I co ja teraz mam robić? Jak ja już tutaj wyjadłam prawie wszystkie naczosy, zobacz.
No to musisz je dokończyć. O.
Dobra, powyjadam sobie tutaj te...
I te z guacamole, nie? Jeszcze ci tutaj zostały. W takim razie odpalamy dwadzieścia minut i z racji tego, że Natalia i tak może jeść teraz tylko te naczosy, których nie ma zbyt wiele, ja wykorzystam tę chwilę i no skoczę szybko do łazienki.
No w końcu, Boże!
O, od razu lepiej!
Miejsce zrobione to można jeść.
O, tak.
Dobra widzowie, ja muszę zrobić sobie chwilę przerwy, bo jak widzicie wyjadłam wszystkie okruszki nachosów, które tutaj były. I zjadłam jeszcze trochę z tych i już jestem pełna jak na razie.
Ja właśnie odsłoniłem sobie burgera i tutaj sporo mam tych nachosów, więc spoko, ale...
Jeszcze tutaj masz ich pełno.
Mam teraz trochę inny pomysł na, wydaje mi się, lepszą taktykę, która będzie polegała na tym, że najpierw zjem mięso.
Całe mięso chcesz zjeść?
Całe może nie, bo na kole fortuny mamy też opcję, że można odkroić mięso, więc muszę sobie zostawić, wiesz, w razie gdybym to wylosował, ale tak połowę tego, co tutaj mam, chciałbym teraz zjeść, bo wydaje mi się, że no wtedy powinno być już z górki. Najgorsze jest to, że to mięso oblane jest jeszcze jakimś sosem serowym. Nie, to jest ser chyba zwykły.
Nie, to jest roztopiony ser po prostu.
No właśnie, to zrobił się z tego taki trochę zastygnięty sosik i przez to całość jest jeszcze bardziej kaloryczna, ale...
Właśnie ciekawe, ile cały ten burger ma kalorii.
Nie chcemy wiedzieć, <laughs> serio. Dobra, pokroję sobie to mięso, jak widzicie, na takie mniejsze kawałki, bo no tak psychicznie łatwiej mi jakoś to jeść. I trochę musiałem zmienić taktykę, bo to samo mięso jest, wiecie, za ciężkie, więc robię tak, że biorę kawałek mięsa i w przerwie przed kolejnym kawałkiem biorę sobie jednego nachosa, bo tych nachosów też jest sporo, jak już je zjem, to też, wiecie, wizualnie będzie to, no, znacznie lepiej wyglądało. No i dzięki temu będzie trochę łatwiej psychicznie. Oho, jak widzicie, czas minął, więc sprawdźmy, co tym razem będzie miało dla mnie koło fortuny, a do następnego losowania mogę jeść <laughs> tylko pałeczkami.
Powiem ci, Karol, że to może być całkiem zabawne, biorąc pod uwagę fakt, że my nie potrafimy jeść pałeczkami, bo my nie jemy sushi ani chińszczyzny.
Ja, ja wiem, jak spokojnie.
Tak ty będziesz tak pewnie.
Nie, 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 ja umiem. Dobra, widzowie, nie do końca wiem, jak to się trzyma, ale czekajcie, spróbuję coś wziąć. O, a?
Że taki światowy jesteś?
Można? Elegancko, tylko najgorsze na dole jest to, że tutaj miałem to pokrojone mięso i ja je zjadłem przed losowaniem, więc o, tutaj został jeszcze jakiś taki jeden mały kawałek.
Co jest? Jak ty ładnie jesz tym?
Elegancko, co? Nie, nie wiem w sumie, widzowie.
Myślałam, że to będzie całkiem zabawne, a tutaj za dobrze ci idzie.
No właśnie, już z pomidorem jest pewien problem. Mm, okej. Ale w sumie to też jest pałeczką jedzenie, nie?
Tak, to też jest jedzenie pałeczką.
No.
Ja zanim zacznę jeść, to w ogóle muszę sobie złożyć tego mojego burgera. Kurde, jak patrzę na twojego, to ty masz już tak mało, u mnie jest jeszcze tak dużo.
Mało. Pamiętaj, Natalia, że ty masz y, koło fortuny dwa razy łatwiejsze niż ja jakby, nie? Więc, więc wszystko może się jeszcze, widzowie, zmienić, ale patrz, jak mi dobrze idzie tymi pałeczkami, jestem w szoku.
No i właśnie jestem w szoku.
Tylko niestety tymi pałeczkami, słuchajcie, nie pokroję mięsa, ale no dobra, ja jakoś będę jadł wszystko inne. Kurde, no.
Kurde, Karol, powiedziałabym, że im dłużej jesz, tym gorzej ci idzie.
No, jakoś wyszedłem z sprawy właśnie.
Jak na początku szło ci super, tak teraz wszystko ci spada i ucieka.
Czekaj, bo coś źle trzymam teraz. Powiem wam, że to jedzenie pałeczkami jest spoko, dlatego że, wiecie, ja biorę pojedyncze sztuki, nie? Nie, nie jest tak, że się zapycham, tylko jem, jem powoli, ale co chwilę sobie po prostu, o, dokładam jednego nachosa, powoli go zjadam, zaraz biorę sobie kolejnego, też go powoli zjadam i wiecie, tak powolutku, powolutku, coraz mniej tych rzeczy tutaj się robi.
Ja widzowie aktualnie mam kryzys, tak już od godziny wchodzi mi to coraz gorzej, ale teraz doszłam już chyba do takiego punktu kulminacyjnego, gdzie nie mogę zjeść mięsa, po prostu mi ono nie wchodzi.
Jak wkładam je do buzi, to po prostu nie mam ochoty jeść, jakby mój organizm już go nie przyswajał i wzięłam sobie gumę balonową do żucia, żeby sobie trochę zmylić smak i zobaczymy, czy to pomoże zaraz.
No faktycznie, Natalia, jakoś nie bardzo ci to wchodzi. Znowu, znowu masz syf na swojej blaszce.
Zobacz, tutaj jadłam tylko bułkę teraz, bo to mięso mi już nie wchodzi jakoś.
A, okej, no dobra, no to tutaj bułki nie ma, no to już zmienia postać rzeczy. U mnie po zamknięciu tego burgera wygląda to tak, powiem wam, że nie jest najgorzej, bo patrzcie, ile tu jest o wolnej przestrzeni, jakbym zjadł tą bułkę, to tak naprawdę zostałoby mi tego burgera gdzieś tyle, nie? A to już naprawdę nie jest jakoś dużo. Za niecałe cztery minuty Natalia znowu będzie kręciła kołem fortuny.
Karol, ja muszę mieć jakieś ułatwienie, nie?
Nie Natalia, będziesz miała to, co się wylosuje, nie wiadomo, co tam będzie, nie?
To ja wnoszę o zmianę warunków na następny odcinek.
W sensie?
W sensie muszę mieć więcej ułatwień albo mieć takie koło ratunkowe, że mogę mieć osobę, która na przykład przez pięć minut będzie mogła mi pomóc.
Okej, no ale to... No to już do tego...
Misję, żeby przemyślała to do kolejnego filmu.
No dobra, najwyżej to przemyślimy, ale to w tym filmie już, wiesz, nie damy rady.
Nie, ale powiem ci szczerze, że jakoś słoiki mi się łatwiej je niż to. Ty też tak masz, czy nie?
Wiesz co, Natalia, no w słoiku nie masz dwóch i pół kilo, wiesz, samych produktów, nie? Tam masz i opakowanie i w ogóle.
Dla mnie największym utrudnieniem tutaj jest ta ilość tego mięsa. Ja nie jestem aż taka mięsna, a tutaj jest ponad kilogram mięsa.
Ale może, możesz mieć tak, że wiesz, że będziesz mogła odkroić sobie kawałek, nie?
Albo wyjąć całe.
Albo wyjąć całe. Ale dobra, skoro Natalia ma kryzys, to ja spróbuję to wykorzystać i do losowania, co prawda tymi pałeczkami, ale no jeszcze trochę spróbuję zjeść. Oho, jak widzicie, dwadzieścia minut minęło, więc teraz kręci Natalia.
Koło przygotowane i proszę o jakieś ułatwienie teraz, żebym na przykład mogła wyjąć jeden składnik.
Uwaga, co będzie? Możesz jeść tylko bułkę.
Możesz jeść tylko bułkę. Obok było tamto, nie?
To chyba jedno wcześniej, Natalia.
Nie no, to jest masakra. No mi już od tego samego zapachu robi się źle, ale dobra, pojem sobie trochę tej bułki tak od góry.
Natalia, no z bułką chyba nie będzie tak źle, nie? Wydaje mi się. Mięso to faktycznie może być ciężkie do jedzenia, ale bułeczka elegancko. Ja w takim razie po raz kolejny odpalam minutnik, bo za dwadzieścia minut to ja będę kręcił. Ja w takim razie w końcu mogę odłożyć pałeczki i zacząć jeść normalnie, w sensie widelcem i nożem. Kurde, od czego by to zacząć? Wezmę sobie też bułkę, Natalia. Ona wizualnie zajmuje dużo miejsca, więc jak ją zjem, to wiecie, też już będzie trochę łatwiej psychicznie, nie?
Ale jak się dużo je, to jest sucho i właśnie ja muszę sobie dolać wody, bo mi się skończyła.
O, to mi też możesz przy okazji.
W ogóle zastanawiacie się pewnie, dlaczego ja tak wyjadam tą bułkę od góry, ale ja ją jem tak, żeby nawet tego awokado nie jeść, bo mi już jest nawet niedobrze od tej pasty.
Coś czuję, że jestem bliżej wygranej nie tylko jeśli chodzi o jakby tutaj, wiecie, wielkość burgera, tylko też o nastawienie, Natalia, bo u ciebie jak, jakaś...
Mi psycha siada jakoś dzisiaj.
No właśnie psy, psycha ci siadła.
Dobra, ja chciałam zjeść nachosa i powiedzieć, że przegrywam, że się poddaję, a nie.
Bo jak, co ty robisz? Natalia, co ty właśnie zrobiłaś?
Ja właśnie się poddałam.
Nie, ty, ty przegrałaś.
Ja przegrałam, tak, ja przegrałam, bo zjadłam nachosa, mogłam mieć tylko bułkę. Naprawdę, jakoś jest mi tak źle, ten zapach mnie tak denerwuje, że ja nie mogę tego już jeść. Po prostu mi to staje w ustach i no nie mogę, no.
Boże. Widzowie, jaki amator, no nie, no Natalia. Powiem wam, że takiego obrotu spraw się nie spodziewałem, dlatego że wiecie, no ja też czuję się już najedzony, ale Nie mam jeszcze tragedii, jeszcze bym dał radę trochę zjeść, może już nie tak szybko jak wcześniej, ale... Ale no patrzcie, no ja naprawdę trochę tego zjadłem, nie ma tego już nie wiadomo jak dużo, w sensie wiecie, no jeszcze chwilę bym pewnie musiał to pomęczyć, ale wygląda, że jest tego trochę, ale tak naprawdę myślę, że została z jedna trzecia.
No ja u mnie, Karol, nie wiem, co się dzisiaj stało. Przepraszam widzowie, ale no nie chcę się męczyć.
No przestań, Natalia, nie, nie przepraszaj, no jakby nikt cię tu nie zmusza do niczego.
Nigdy tak nie miałam. W słoiku byłam objedzona, a dzisiaj po prostu nie mogę tego zjeść. Biorę do buzi i po prostu jest mi źle.
Nie no to...
Jakby, no mega dziwnie, nigdy tak nie miałam, nie?
Nie no, miałeś jeszcze raz tak z, z lodami ekipy, pamiętasz?
Nie, po nich czułam się dobrze. Jak jedliśmy, tylko w nocy była akcja, ale...
A, i tylko w nocy, okej. No w nocy było wymiotowane, ale nie, no dobra, widzowie, nie ma co, zdrowie najważniejsze, jak Natalia czuje, że już nie może tego jeść, no to wiecie, bez sensu, żeby się męczyła. Powiem wam szczerze, że no ja jeszcze dałem radę, więc Natalia, na kolejny raz musimy dać ci jeszcze więcej ułatwień, albo muszę mieć innego przeciwnika, jakiegoś faceta też, bo no jednak, wiesz, dajcie też w komentarzu, z kim chcielibyście zobaczyć odcinek z takich rywalizacji, tak żeby wiecie, były wyrównane szanse.
No właśnie.
Dzisiaj niespodziewanie udało mi się wygrać, ale Natalia, wiesz, że my teraz będziemy przez kilka dni to męczyli, nie?
Ale dzisiaj już odpoczywam, nic nie jem i dopiero jutro najszybciej to dotknę.
Nie, dzisiaj, dzisiaj nie, ale plus jest taki, że to jest dobre, tylko że no nie w takich ilościach, nie?
Tak. No.
W takim razie na tym kończymy, no ja też, słuchajcie, się nie spodziewałem, że tak to wszystko się potoczy, ale jeśli wam się podobało, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, bo już niedługo pojawią się kolejne fajne odcinki. Wpadajcie na kanał Natalii, Natalia, nie przejmuj się, bo ty chyba się przejmujesz troszeczkę.
No właśnie tak mi przykro trochę, że tak skończyliśmy.
Nie, no trzy raz się poddaliśmy, więc widzowie, mam nadzieję, nie będziecie źli, więc wpadajcie na kanał Natalii, o, w ramach pocieszenia, a póki co trzymajcie się i nara!
No.